Hej, hej, moi drodzy, witam was w odcinku. Tym razem gramy w Hide and Seeka. Kim będę, kim będę, kim będę? Oczywiście, że ukrywającym się, ale nie chcę być szafką, nie do końca chcę być szafką. Nie chcę też wejść do was. Aj, czym mogę być w ogóle? Kurde, mam mało sekund. Nie mogę wejść, o. Ukryłam się w czymś. Zablokuj mnie. Ale tragicznie jestem ustawiona, ojeju, ale to bardzo widać. <laughs> Albo może nie. W ogóle nie powinnam się tak chować, ale tak właśnie tak się schowałam. Kto mi zabroni, kto mi zabroni? Oj. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie, proszę, zostaw mnie, zostaw mnie, nie goń mnie, nie goń mnie. No i umarłam. To było szybkie. <laughs> Ale teraz się zmienię. Osobę, która szuka. Dobra, co ten dywan wygląda? No dobra. To jest. Nie uciekaj. Ogrę. Ławka? Ławka nie. Zobaczmy. Co tu wygląda podejrzanie? Ta sztanga? Żartowałam, jednak jest dobrze. Coś tu jest krzywo strasznie, ale nie wiem które. Kurde, a jednak nie. Wydawało mi się, wydawało mi się. To! Zmienił się w jakoś... Stój. Gdzie to jest? Zostało tylko trzech. Kurde. Dziwnie to wyglądało. Nie wierzę w nic, co tu widzę. Tu nic nie może być prawdziwe. Któraś... Wiem, że... O, ktoś jest dobra. A bo tu jest jeszcze górne piętro. Ja mam telewizor. Serio ktoś był tele... Nie, nie był nikt. Nikt nie był tele... To było dziwnie. Sprawdzę tematy, bo... O. No nie, no... Ten, dobra. Ale bez hide... Jak to? Jak to? Dobra. Czekamy na kolejną rundę. 4, 3, 2, 1 i zaczynamy kolejną rundę. O. Boże, błagam, chcę być... Dobra, jestem hiderem. Co mogę się zmienić? Oj. Strasznie mało możliwości tu jest. Mam 5 sekund. O kurde.
Kurde. Uważam, że strasznie nienaturalnie stoję. Ale mam ładną pogodę. Strasznie, kurde, czemu nie mogę się tak... Oj, nie, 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 nie zrobiłam tego, prawda? Boże, ale mi tragicznie idzie. <laughs> Ja się tu blokuję, a to dalej się rusza, ja nie wiem. Czuję się strasznie niebezpiecznie. Oj, bardzo niebezpiecznie się czuję. Nie strzelaj do wszystkiego, co się rusza. Nie strzelaj do wszystkiego, co się rusza, błagam. Nie strzel do mnie. Dobra. Uff. Chyba jednak dobrze stoję. Coś jestem krzywo, ale chyba jednak dobrze, bo nikt mi jeszcze nic nie zrobił. Nawet się na mnie nie spojrzeli. Chociaż dobra, jedna osoba się akurat spojrzała. To trochę przerażające, ale dam radę. Dam radę. Szkoda, że nie widzę, czy ktoś do mnie nie idzie. Bo bym mogła się lepiej wtedy ukryć. O, dywan się odrodził. Czemu jakiś stolik uciekał? <laughs> To trochę przerażające. Jak na razie się nie zapowiada, żeby ktoś mnie miał znaleźć. To bardzo dobrze. Nawet nikogo nie ma zbytnio tu, gdzie ja jestem przy mnie. To akurat dobrze. Podoba mi się. Podoba mi się. Ja sobie ładnie stoję. Kurde, kolejny stolik ucieka. <laughs> Dużo stolików tu ucieka. Okej. Nie czuję się tu bezpiecznie? Czemu szukają... Ale sobie ładnie stoję, to jest strasznie przerażające, nie podoba mi się to. Nie. Nie wierzę. Nie wierzę w to. Mam więcej szczęścia niż, nie wiem. Nie, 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 to się nie stało, prawda? Ja w to naprawdę nie wierzę w to. Nie wierzę. 3 sekunda i wygram. Nie. Poważnie? Dosłownie cały czas coś do mnie przychodził. Zabili, dosłownie zaczęli wszystko wokół mnie, tylko nie mnie. Wszystko wokół mnie, tylko nie mnie. Błagam, chcę być hiderem. Bycie hiderem jest lepsze. Nie chcę być seekerem. Kurde, ale nie wiem, w co się ukryć.
Kurde, czemu się nie mogę w to zmienić? Proszę. O. Proszę, gra. Gra mi robi jakieś prima aprilis. Ale dobra, ukryłam się. Jest dobrze, jest dobrze. Oj, to jest strasznie nierówno. Ale chyba wolę tego nie zmieniać. Albo może... O kurde, popsułam sobie całą kryjówkę. Popsułam sobie całą kryjówkę sobie popsułam. Ale chyba nikt nie widział. Widzę, że jakiś gość stoi koło. Czy gość jest... A, gość jest laptopem. Warto to zapamiętać. To mi się może... Kto normalny byłby szafką? W sensie półką. Bycie półką musiałoby być totalnie powalone. Chyba bym nie chciała. O, laptop uciekł. A co? A... Nie, szamon jest sadzonką kolejną. Nie, to jest podejrzane. Idź sobie stąd, proszę. Proszę. Dobra, zostało 10 ukrywających się. Ja, uda mi się, uda mi się. Ja w to wierzę. Ja jestem pro playerka w tą grę, mówię wam. Mówię wam. Oj, idzie ktoś. Dobra, przeszedł obok. To czuję się chyba w miarę bezpiecznie, jak na razie. W sensie tak... Widząc uciekające krzesło, się nie czuję zbyt bezpiecznie, ale generalnie się czuję bezpiecznie. Ale nie czuję się bezpiecznie z tym, że typ niszczy wszystko, co jest w tym pomieszczeniu. Wyjdź stąd. Jej, wyszedł. Dwa laptopy w jednym pomieszczeniu to chyba jest podejrzane, że typ jest laptopem. Nie wiem. Kiepsko sobie radzą szukający, widzę. Poprzedni sobie radzili lepiej. Nie to co teraz. Co to za koło? Co jest w tym kole? Ciągle sobie. A. Nie wiem co to. O, plus 2 spiny. Tragedia. Dużo tych mam. Nie chcę mi się tego <laughs> kręcić nawet. I tak pewnie nic ciekawego mi by nie wypadło. Nie wchodź tu nawet. Idź sobie. Nie niszcz wszystkiego, co napotkasz na drodze. Boże, jakie to jest głupie. To jest po prostu głupie. To jest niszczenie innym rozgrywki. Tak. Sama robiłam tak na początku, ale to bo nie ogarniałam. Ale teraz już tak nie będę robić. I jest. Czy naprawdę najlepszy szukający ma tylko jednego killa? Jak tragicznie im poszło. Kim teraz będziemy? Kim teraz będziemy? No o, dobra, dziękuję za bycie. Mogę być prezentem pod choinką. To jest mądre. Ej, to jest bardzo mądre akurat. <gasps> Nie, proszę, nie.
Nie znajdziesz mnie? Nikt chyba? O Jezu. Chyba jednak się cieszę, że nie byłam tym prezentem. Bo widzę, że robią ostre polowanie na prezenty. To jest niebezpieczne. Wolę być tym, czym jestem. No. Zastanawiam się, czemu można być jakąś kupą. Chyba to są kamienie. Nie wiem, nie znam się. Nie znam się. Oma. Okej, osoba goniąca z bronią skrzynię, biegającą, to jest strasznie ciekawy widok. Nie spodziewałam się aż takiego widoku drastycznego. A spróbuj do mnie strzelić tylko. Jej, poszedł sobie. Minuta. Dam radę, dam radę, dam radę. Minuta to jest już szybciutko. Tak mi się bynajmniej wydaje. Taką mam nadzieję. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. 50 minut. Sekund, Boże. <laughs> Minut. Jasne, minut, minut. Tak sobie będę wmawiać. Pół minuty. Ale on jest blisko mnie, o Jezu. Ojeju. To jest przerażające. Boję się o moje życie. Nie, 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 nie. No nie, no i zginęłam. A było tak dobrze. Ja nie wiem, co mu się stało, tak się mi przyjrzał. Przecież dobrze byłam ukryta. Ja nie ufam. Nie, nie ufam niczemu tutaj. A szczególnie prezentom. Okej, przegrałam. W żadnej topce nie jestem. Nie, nie, nie. <laughs> Okej, biuro informacji. Myślę, że się ukryję w biurze informacji. O, mogę być Coca-Colą. Ach, przepraszam, nie Coca-Colą, tylko kolą. Wiem, będę dywanem w dywanie. <gasps> Ale dowalony pomysł.
Dobrze jest. Kurde. Dobrze jestem? Dobrze jestem. O, jakiś gej po mnie przeszedł przed chwilą. Tragedia. E, nie strzelaj do mnie. Czemu strzelają po wszystkim, co się rusza? W sensie, po wszystkim, co się rusza, okej, ale czemu ruszają? Co? <laughs> Nieważne. Czemu strzelają po wszystkim, co się nie rusza? Nie strzelaj nawet do mnie. Uf. E, tak. No nie chodź po mnie. Poszedł. O, można być nawet ozdobami. Okej, dobrze wiedzieć. Tylko można być wszystkim poza podłogą i ścianami. <laughs> Jakby można było być tym obrazem. Ale to było dowalone. Albo tą roślinką koło mnie. Mm. O, roślinka się rusza. A to co? Czemu jestem czerwona? O co chodzi? Nie wiem. Mam się bać? Mam się ruszyć? Nie, poważnie, bo nie wiem, co chodzi. Oj tak, mam się ruszyć. Kurde. Ale czemu się nagle staliśmy czerwoni? Co? O co w tym chodzi? Tak nie, nie wiem. Eee, ten laptop coś. Dobra, okej, to jednak nie było. Eee, psz- no, w sumie to wygraliśmy. No, niby dobrze, ale źle. Dobra, to by w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle, więc papatki.